Siema, jestem Marek. Nie było jeszcze filmu, w którym pokazywałem, z jakiej elektroniki korzystam, dlatego dzisiaj chciałbym pokazać, jakiego telefonu używam. Od kiedy posiadam telefon komórkowy, zawsze jest to iPhone. Aktualnie posiadam siódemkę. Telefon od Apple to zdecydowanie najlepszy wybór. Cechuje się on eleganckim designem i pasuje do wszystkiego. Najbardziej prestiżowy smartfon na rynku. Dodatkowo jest bardzo praktyczny i łatwy w obsłudze. Korzystając z iPhone'a będziemy bardziej prestiżowi w oczach innych. Nie wyobrażam sobie korzystania z innego telefonu. Nie tylko z powodu przyzwyczajenia, lecz gdyż wiem, że lepszego nigdy nie znajdę. Dodatkowo telefon iPhone możemy kupić w bardzo przystępnej cenie. Wersja dwieście pięćdziesiąt sześć giga kosztuje zaledwie cztery i pół tysiąca złotych. Jedyne, co mi się nie podoba, to Apple Watch, ponieważ to tylko Rolex może zdobić moją rękę i nic nie zastąpi tego zegarka. Jeżeli moja recenzja Wam się podobała, koniecznie zostawcie subskrypcję i nie zapomnijcie także o łapce i komentarzu. Do zobaczenia.